Skończyliśmy w, piąt-, w, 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 piątek, w niedzielę na tym, że powiedziałem, że jeszcze jedna śmierć i, i kończymy. Jesteśmy przy lwie. T T S-y, już wam włączam. Jesteśmy przy lwie, na którym było dotąd chyba trzydzieści śmierci jakoś, około, z tego co liczyłem dzisiaj. Wczoraj, przepraszam, jak edytowałem. Mm, więc nie mało, ale też nie jakoś bardzo dużo jak na R L jeden. Gramy ze Skibidi. E, gramy ze Skibidi, gramy ze zbieraniem Skibidi. Aktualnie w tym momencie mam dziesiąty poziom Skibidi. Więc nie jest to wysoko, ale też nie jest to nisko, nie? Z tego co chyba ostatnio patrzyliście, mając dziesiąty poziom Skibidi mam sześćdziesiąt pięć procent damage'u więcej niż bym miał zero. Znaczy niż gdybym miał zero, więc nie jest to źle, nie jest to bardzo dobrze, ale da się wyżej oczywiście. Będziemy na pewno jak najwyżej wchodzić z tym Skibidi.
Terio dziewięćdziesiąt pięć, Simba z Podlasia.
<laughs> Dokładnie tak. Simba z Podlasia. A, właśnie pokażę wam, z czym się ten lew może kojarzy. Saturus będzie znał to zdjęcie. Eee, gramy ze Skibidi, ponieważ słuchaj, jeśli ja zagram jeden run ze Skibidi, który będzie minimalnie jednak łatwiejszy niż bez Skibidi, to mogę później kiedyś zrobić w przyszłości kontencik z grania bez Skibidi, nie? Czemu jest naga? Żeby była letka. Żeby była letka i żeby miała bonusy większe z mm, amuletu tancerki. A mi się ten lew teraz kojarzy z Kenym. Z Kenym mi się... To jest Kenny. Czyli tygrys z zespołem Downa. Tak mi się kojarzy ten lew teraz, w tym momencie. Tygrys D S dwa, prawie, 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 no. Więc, na czym, co, co my to robiliśmy? Narzeka, że Babagoa? Ja? Narzekam? Broń Boże, nigdy. To był J W, dokładnie tak. To był J W. Dlatego mówię, że Staturos pokojarzy. A Navarro narzeka, okej. Dobra, mamy tak. Przysięga, soczek i ostrze, nie? Nie wiem, zrobimy parę dziesiąt podejść, zobaczymy co będzie z tym bossem. Ale nie, nie wróżę sobie dobrych wyników, bo piję trzeciego drinka, nie? Sager! Kurwo! Jaka pora roku w tym bossie najlepsza? Wiosna, lato, czy nie wiem, jesień, zima? Dla mnie pierwsza jest najłatwiejsza, bo w pierwszej nie ma żadnych tych, nie? I cyk, masz stagger. Właśnie powinien być stagger, no. Pierwsza jest najłatwiejsza po prostu, więc powiem, że najlepsza przez to. Ale jeśli licząc z tej drugiej fazy, to nie wiem, one są wszystkie chujowe jak dla mnie. Znaczy w sensie trudne, <laughs> w ten sposób chujowe. Trudne. Najbardziej chyba lodowej nie lubię. Bo lodowa zawsze... Po prądowej masz po chwili jakiś atak kolejny, a na lodowej masz taki od razu follow-up po wylądowaniu przy każdym ataku. Jak dla mnie strasznie wkurwia.
Aha. Okej. To był grab. Mogłeś się domyślić, kurwa, nie? To jest to, co ja zawsze mówię na dużych bossach. Że tutaj kamera nie jest po mojej stronie. I tak jak narzekałem na kamerę na tym bossie, jak przechodziliśmy to pierwszy raz na, na premierę, no to tak samo będę chyba dalej narzekać. Że kamera na tym bossie nie oddaje. Oj kurwa, nie oddaje. Kama! Jest mój stagger. Kamera na tym bossie działa fenomenalnie. Nie, na, na tym bossie mam wrażenie, że kamera jest najgorsza ze wszystkich tych, ze wszystkich wizerunkowych z całego D L C, naprawdę. Nie ma, nie ma bossa, na którym jest gorsza kamera niż, niż na tym. W D L C-ku konkretnie. O podstawce bym musiał jeszcze pomyśleć, ale w D L C na pewno nie. Zapomniałem. Zapomniałem o ostrzu. Dla mnie w drugiej fazie najlepszy wiatr, bo ataki walą w jedno miejsce, nie jak na lodzie, na błyskawicach. Po chwili uderzają błyskawice. Znaczy od błyskawic jak dla mnie jeszcze można uciec, nie? To nie jest fajna faza do atakowania, ale jest fajna do tego. Do dodżowania. Da się to wyczuć jako tako. Nie, no nie, nie mogę tak robić, no. <laughs> Miałem nadzieję, że, że jak już będę tak blisko po tym, po tym wyziewie jego, to że będzie opening, ale nie. Nawet jak idealnie z końcem, z końcem animacji wyziewu zrobię atak, to nie ma, nie ma openingu. Pewnie da się to jakoś lepiej wykorzystać, ale... O nie! No chciałem się napić, żeby mieć full H P, no. Jakbym się nie napił, to bym może dłużej pożył. Jak żyga w pierwszej fazie, to czym? Kamieniami? Żyga sobie ten, powietrzem. Dmucha, chucha i dmucha, jak, jak wilk ze świniakami. Euro podrożało? Co ty gadasz, serio? cztery trzydzieści niecałe, jak zawsze. No bez, kurwo. No jak to... Czemu postać się nie obróciła? Ile kosztuje euro teraz? Euro, kurs. cztery trzydzieści dwa. No trochę wzrosło. Było poniżej trzydziestu, nie? Przez, przez ostatnich parę chyba dni. A! Myślałem, że inny atak zrobi. Myślałem, że wstanie na nogach i będzie się kręcił znowu trzy razy. A to nie był ten atak. Co się dzieje? Może uda podskoczyć do cztery czterdzieści? Ale masz <laughs> do tego jakieś podstawy, czy tak sobie po prostu gdybasz? Nie lubię tego kurwa ataku.
Porady na hipopotama, bo teraz walczysz. Jak już wejdzie do drugiej fazy, gdzie rzeczywiście ma te kolce swoje i strzela nimi w górę i one lecą w dół, to sprintuj gdzieś w bok. Sprintem. Nie dodżuj, tylko sprintuj. Unikaj <laughs> roll, to świetna rada. Tak bardzo uniwersalna. Eee, a tak poza tym, o, on, on nie ma, on ma dziwne hitboxy ciągle. Hm. Ja próbuję wyczekać ten atak, co on robi, taki jeden atak plus drugi atak, po którym ma wbicie łba w ziemię, a potem jeden obrót z rzyganiem. To jest jak dla mnie najlepszy opening, przynajmniej na drugiej fazie. O, ten właśnie atak. To trzeba dobrze go zdodżować. Właśnie ten atak. Tylko że jak gadam, to się nie skupiam na tym. Ile śmierci? jedenaście dzisiaj. Nie włączyłem timera. O Jezus Maria. Ile mamy tutaj minut teraz? A nie, bo na postaci nie zobaczę. O kurwa. Bo postać jest przecież z podstawki. Dodamy jeszcze jakieś piętnaście minut, czyli dodamy tak, cyk, pyk. Proszę, timerek. Dzia, dzia. jedenaście śmierci, piętnaście minut pasuje, nie? A! To nie jest to, co myślałem. Mogę? Nie powinienem. Nie, po... nie powinienem. Po żyganiu nie mogę mu jebnąć. Na pewno nie atakiem wyskoku, ani, ani ciężkim przytrzymanym. To są te ataki, które najwięcej staggera robią, no. Może w biegu co najwyżej, ale też byłoby ciężko pewne. A ja mam w jednej ręce broń, kurwa. O shit. I chujowo. Come on, gdzie jest stagger? O nie. Mogę mu jebnąć teraz? Jest stagger. No hit, kurwo.
Ciągle mam bubla. No hit R L jeden, proszę bardzo. Skibidi dziesięć. Wiadomo, że jak ma ktoś z Skibidi zero, to pewnie musi też zrobić no hit. To było łatwiejsze niż zrobienie tego na normalnym no hicie, którego robiłem. Ale okej. Ehm, daj mi, daj mi tą czapkę. Ta czapka daje plus cztery, plus cztery czy plus pięć, plus pięć? Plus cztery. cztery siły, cztery deksa. To się może przydać na przyszłość.
Pod zero L. Elo siema Paweł, co tam jak dzionek minął?
Yo.
Widzisz, ledwo przyszedłem i bossa zabiłeś.
Dobrze, dobrze. <laughs> Dokładnie tak. Siemanko, siemanko Podol. Dobrze, nie, nie, nie jest źle. Możemy latać w tej czapce. E, I skoro i tak mam już średni ciężar, to ściągniemy sobie też inne rzeczy. Takie jak ten talizman tancerki, bo i tak mi się nie przyda za bardzo. Załóżmy coś, żeby ładnie wyglądać jako tako, co? Nie jestem fanem tej czapki, bo ona jest kurewsko wielka, niestety. I tym wkurwia. Cetronina, piękne. Dobrze, minus jeden, bosik. Jeszcze raz, bo nie widziałem, możesz sobie ten zrobić, jak to się nazywa. Shota, V O D włączyć, możesz mi dać suba na YouTubie, stary. I w końcu ten filmik się pojawi na YouTubie jeszcze, nie? Dobrze, czyli jeden skurwisyn did, did as fuck. Dalej, gdzie my chcemy iść dalej? Włączmy sobie mapkę. Skibidi. Um, map Genie. O cię chuj. Schowaj wszystko i pokaż to. Gdzie my mamy wyzbierane, gdzie myśmy jeszcze nie byli z kolei? Wydaje mnie się, że Relanę możemy iść spróbować zrobić jeszcze, nie? Zanim jakieś wyższe skibidi wbije, możemy iść zrobić Relanę. Te dwa pierwsze bossy, żeby były z głowy, zanim jakieś tam wyższe poziomy skibidi zrobię, a później... Później pewnie standardowa jakaś droga będzie, tak mi się wydaje, że pójdziemy sobie gdzieś naokoło, pozwiedzamy, weźmiemy tutaj z tyłu skibidi, może jakiś gajusz randomowy, a później ten, to, no i tych czterech nie zdobędę na pewno, nie? Ale wszystkie inne są tak naprawdę w zasięgu ręki, niekoniecznie jakimiś mocnymi bossami zablokowane. Wydaje mi się, że Gajusz nie będzie jakiś bardzo trudny z tą bronią. Nawet Gajusz nie będzie bardzo trudny. Relana. Relanium. Ale Relany się boję. <laughs> Relany się boję. Spróbujemy Relanę parować. To może być złym pomysłem, bo wydaje mi się, że robienie jej tak po prostu yy, starfistami byłoby łatwiejsze. Zrobimy parę naście dziesiąt prób na pary. Zobaczymy, jak pójdzie, a jak nie pójdzie pary, no to spróbujemy w inny sposób. Będziemy, mam, mam mizerykordię wykoksaną, więc z tym nie powinno być, ja się napiję. Nie powinno być problemu dużego.
Zrobimy ją pod pewnie bleeda, żeby przy okazji jej krwawienie nabijać. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Z tą wielką czapką czuję się, jakby mi naprawdę ona pół ekranu za, za, zasłaniała. Ta czapka daje plus cztery siły, plus cztery dexa i ma dwa minusy. Właśnie jednym z nich jest to, że ma minus do pola widzenia, kurwa, bo <laughs> zasłania pół ekranu. A drugim minusem jest to, że z... mniej leczysz się Estusem, nie? Z tym, że my jesteśmy na R L jeden. O kurwa, nie mogę tu wejść. Jesteśmy na R L jeden, więc mam na tyle mało H P. Nawet nie mogę kliknąć, co ty gadasz, że nie kliknę nawet. Chyba już klikałem, tak? Czy nie? Nie, nie klikałem tego. Ty chujowo. Myślałem, że chociaż mi kliknąć da, ale nie miałem aktywnego tego. Czy to tak nie powinno być? Nie, nie, do góry. Że ja chociaż kliknąć mogę? Aktywować sobie? Something is not yes. Something is not yes. Hello, please don't touch me. A zajebałbym mu w sumie, tak z ciekawości. O kurwa, ale ma H P. Ma H P, no. <laughs> Ale nie ma... Ała! Ała. Mówię, że nie ma... Poiza, no nie ma.
Jest Viking podkreślenie, dobry wieczór. Za którym razem dzisiaj lew padł?
Ała. Zaproszę ciebie dwunastym chyba. Siemano, siemano Wiking. Mam jednego, mieliśmy sześćdziesiąt dziewięć zgonów na koniec poprzedniego streama. I na osiemdziesiątej pierwszej śmierci był już martwy Lwiątko, Lwiątko z Sintry. Ja bym chciał kliknąć tą łaskę, nie wiem czemu mi gra nie pozwala. O chuj. Ah. Znaczy teoretycznie mógłbym iść dalej, ale czuję, że się wyjebie po drodze. Hello! Okej, teraz ginę ona strzała. <laughs> Okej, <laughs> okay, nie zginąłem. Tak, idziemy na Relanę, będzie parowana. Taki jest plan, żeby ją poparować sobie troszeczkę chociaż. Eee, a jak po kilkudziesięciu próbach nie wyjdzie parowanie, to będziemy ją bić inaczej. No bo Starfisty są dobre do stagiera, nie? Więc to jest ważne. Ty poczekaj, a ja wziąłem w ogóle ten talizman, który jest na początku na kontry, czy nie? Mam sztyletu, ale mi chodzi o to. Okej, mam ostrze łaski, Blade of Mercy. Mam. Jak już dojdziemy na miejsce, to sobie zrobię buildzik mocniej podparowany. Nie jakoś bardzo mocno, bo też nie mam <laughs> zbyt wielu rzeczy pod parowanie, ale ile się da, tyle zrobię. Mam puklerz chyba nawet, to jest chyba najważniejszym. Czy ja mam włączone unikanie ścian? Wyłączmy unikanie ścian, bo mnie to wkurwia strasznie. Nie zawsze, ale czasem mnie wkurwia. Myślę, że parowanie nie będzie w miarę proste, ma tylko jeden szybki atak, co ciężko sparować, ale nawet Skibidi Zero nie one-shotuje. Okej. Znaczy gorzej, bo ono ma czasem takie ataki, że całym kombosem naraz wciska, nie?
Zobaczymy, zobaczymy. Znaczy nie... A, otwórzmy skrót. Nie czuję, żeby to miało być jakoś bardzo trudno, no ale na pewno kilkadziesiąt śmierci będzie. Zanim się z nią ogarnę. Dzień dobry panom, proszę nie zabijać. Nie zabijaj, to jest któryś tam z przykazań bożych. To zaraz pies będzie za rogiem, tak jest. Na szczęście w Eldenie psy się nie teleportują tak jak w D S trzy. Ała, kurwa. Jebani magowie, chuj im w dupę. Nienawidzę magic buildów. <laughs> Hello? Please don't kill. Thank you. Okej. Nie potrzebuję tego, ale wezmę. Ła. A poczekaj, bo tu jeszcze będą kolesie po drodze niej. O! Hmm. Ach. Okay. Musimy przyjść górą. Ała! O chuj, zapomniałem o tej bramie. Ta brama się zawsze... No i właśnie, on mnie przeskoczył. Okej, żyję. Za róg, napić się. Mam talizman tarczy, więc nie będę na strzała od żadnego śmietnika. No nie miałeś backstab, no. Kurwa. <laughs> Dobra, idziemy dalej. <laughs> Jak stoisz przy niej, to chyba każdy atak da się sparować. Tak, tylko że musisz być bardzo blisko też, nie? U niej, u niej, na którymś tam... Przepa... Przepojzował to. O! Fuck! U niej jest coś takiego dziwnego. Nie! To nie tak miało wyglądać. Że jak jesteś jakiś kawałeczek od niej, a nie idealnie przy niej, to czasem pary nie wchodzi, nie? Mimo że timing masz idealny i tak dalej, to pary nie wchodzi. I pamiętam, że to mnie strasznie wkurwiało, bo nie wiedziałem, jak to działa. Teraz wiem, ale czy wiem, jak to consistently wykorzystać? Tak kurwa średnio. Lubisz tą wersję mniejszą tego hełmu? Ja też lubię mniejszą bardziej, no bo mniej ekranu. Mniej ekranu zak- zakrywa, nie? Dobrze, pod pary. Misericorde, Misericorde. Proszę ja ciebie. Jak ją sobie z, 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 z ten spopiołujemy? Ja ją wezmę pod Blida, ale... A, w sumie... A nie mogę z tym z Blida. Ajajajajaj. Lipa. Chcę ją pod Blida wziąć na pewno. Tym będę miał więcej damage'u przy okazji, niech będzie chuj. Więc to jest to. Eliksir. Na pewno nie potrzebuję staggera, bo to mi się w ogóle nie przyda. Wiara? Co mi da wiara? Gówno mi da wiara. Negacja, nic mi to nic nie da. Mogę wziąć sobie regen H P, że jak mnie pierdolnie, będzie mnie doleczało troszeczkę, nie? Nie jest to jakoś bardzo ważne, ale niech będzie. Dobrze. Ehm, brr, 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 brr. Puklerzyk i to. Talizmany. Nie potrzebuję żadnego z tych... Hmm. Hmm. Ale to mi daje dużo statów, nie? Weźmy to mimo wszystko. Weźmy to, weźmy Blade of Mercy, weźmy Dagger Talisman i weźmy...
Może to? Radość pana krwi? Nie jestem pewien. Kurwa, kabel mi się plączy. Dzień dobry, Curry! Dzień dobry. Wziąć się coś jeszcze? Nie. Znaczy, no to coś muszę wziąć, ale... Nie wiem, wezmę talizman na, na więcej H P, na damage przy więcej, większej ilości H P. Albo weźmy sobie zamiast Radagona... Tak. I zobaczymy. Usiądź. To teraz się boję, że będę na jednego strzała. Mam, mam mniej H P, ale będę też mniej H P damage'u dostawać. Nie wiem, no zobaczymy. Elu, nie włączaj tych swoich speli śmiesznych. Oj nie, tego nie sparować. Mam fatrolę, czemu? Czemu mam fatrolę? A bo ściągnąłem Radagona! Radagon dawał mi kurwa o, udźwig! Radagon dawał mi udźwig! No te fatrole trochę mnie tam, tutaj... No, tak jest. <laughs> Załóżmy Radagona z powrotem. O cię chuj. <clears throat> E, może zamiast tego jednak. Daragon. No i teraz mam średnie, no. To jest ten atak. To jest ten atak właśnie, ten szybki kurwa od dołu. Którego ja nigdy nie ogarnąłem pod, nie ogarniałem pod pary. Plomba się odkleiła od kanałówki. Oj. Powiem ci, taka chujowo, stary. Po pierwsze pieniądze, po drugie trzeba się umówić, po trzecie trzeba mieć chęć, żeby się umówić na wizytę. A ta chęć to jest najgorsza jak dla mnie. No czemu spele mi włączasz na początku samym? Pierdalaj z tym, wyłącz! Nie powinienem parować w połowie kombosa, nie? Dzień dobry, tu Paweł z przeszłości, tudzież też przyszłości, jeśli chodzi o, o, o progres na Relanie. Relana w tym momencie była bita przez jakieś osiem godzin kolejnych, z tym, że to był bardzo, bardzo drunk stream, bardzo pijany strumień, więc tu w międzyczasie było bardzo dużo innych rzeczy, a progresu kurwa niewiele. Było, było parę podejść, że rzeczywiście podszedłem blisko do tej śmierci tej Relany, ale w takim stanie y, upojenia nie da się zabić bossa. To nie jest, to nie jest realne, żebym powiedział tak. Więc jeśli ktoś chce zobaczyć sobie, co my na streamie robiliśmy całe te osiem godzin, to zapraszam na żywo, zapraszam na streama. Tutaj około trzysta śmierci łącznie było pod koniec i nie było nic jakoś bardzo blisko zabicia jej. Parę podejść było bliskich, ale tak jak powiedziałem, no w tym stanie się nie da zabić bossa po prostu. Także dzisiaj padł lew, chociaż tyle, a na resztę bossów widzimy się pewnie następnego dnia. Ja jestem jeszcze przed streamem, więc zobaczymy, może wieczorkiem się akurat uda.